C. Hartwig Szczecin to jedna z największych i najstarszych firm spedycyjnych w Polsce, działająca od ponad 155 lat. Świadczymy profesjonalne usługi obejmujące spedycję morską, lądową oraz lotniczą. Oferujemy transport towarów neutralnych oraz niebezpiecznych, towarów o znaczeniu strategicznym, ładunków drobnicowych, kontenerowych, ciężkich i ponadgabarytowych. Zapewniamy kontrolę jakościową i ilościową ładunków oraz obejmujemy je pakietem ubezpieczeń. Dzięki rozbudowanemu centrum logistyczno-dystrybucyjnemu zapewniamy kompleksową obsługę zleceń, zarówno składowania i magazynowania, jak też dystrybucji, konfekcjonowania, foliowania, przepakowywania i szeregu innych. Posiadamy agencję celną obsługującą porty Gdańsk, Gdynia, Szczecin, Świnoujście, Police i Kołobrzeg. Oferujemy także możliwość organizowania odpraw przez korespondentów na całym świecie. Przeprowadzamy odprawy celne w procedurach uproszczonych, wspomagamy klientów w obrocie dokumentów, pośredniczymy w sprawach celnych i transportowych. Firma działa zgodnie z mottem jakość, profesjonalizm, satysfakcja klienta. Gwarancją tego są pełne zaangażowanie wyszkolonej kadry, stałe podnoszenie jakości i zakresu usług oraz wsparcie na każdym etapie realizacji zleceń. Działania firmy poświadczone licznymi nagrodami i wyróżnieniami prowadzone są na bazie wdrożonych certyfikatów systemu jakości ISO 9001:2008, systemu jakości w zakresie organizacji usług spedycyjnych z zachowaniem kryteriów wewnętrznego systemu kontroli oraz atest AEO, dający nam status zaufanego przedsiębiorcy. Jesteśmy także członkiem Międzynarodowego Zrzeszenia Spedytorów FIATA.